Rewelacyjnie czyta się książkę, bo to jest tak, powiedziałabym, więcej niż rzeka. Po prostu e, pisarze prowadzą czytelnika za rękę, właściwie wrzucamy się z jednej przygody w drugą przygodę. E, tutaj mamy trochę historii, e, trochę tych lat dziewięćdziesiątych, e, kiedy były te czasy bardzo burzliwe w Gruzji, a za chwilę możemy się znaleźć na, na, na suprze, na, na uczcie i, i zupełnie jakby w innej czasoprzestrzeni. E, więc na pewno, na pewno czyta się jednym tchem, e, za jednym zamachem tak naprawdę. To jest ponad trzysta stron, jeżeli, <laughs> jeżeli dobrze pamiętam. E, więc radzę, radzę zarezerwować sobie noc i po prostu zacząć i skończyć tego, tej, tej samej nocy. Na pewno traktuję to jako subiektywny, mm, subiektywny pogląd Ani i Marcina na, na Gruzję. To jest, to, to są ich emocje, ich przeżycia, ich przygoda. I tutaj to też mi się podoba w książce, że nie próbują Marcin i Ania stworzyć jakiegoś takiego, jakiegoś takiego uniwersalnego obrazu Gruzji, tylko cały czas opowiadają z punktu widzenia własnej narracji, z punktu widzenia własne, własnych przeżyć. I, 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 i dla mnie to jest, to jest jakby najważniejsze, to co z tego wynika, czyli jak Gruzję widzą inni. Nie jest to obiektywny obraz Gruzji, tylko ten właśnie subiektywny, widziany nawet okiem e, ludzi, którzy, którzy tą Gruzję kochają, e, którzy e, są przychylni, przychylni i jednocześnie, jednocześnie próbują zatrzymać trochę fotografię, trochę wspomnienia tego, co jest w tej chwili, a niedługo może już tego nie być, ponieważ faktycznie Gruzja się zmienia, ona się zmienia dynamicznie i, i dlatego to jest takie wartościowe z tego punktu widzenia dla mnie. Czy jest Gruzja zbyt wyidealizowana w tej książce? Nie, nie jest. Taka właśnie jest Gruzja. Są, są, te, te, są cienie, są, są emocje, jest przyjaźń, jest miłość, jest tragedia, jest spotkanie, jest rozstanie. Więc tak, tak, tak właśnie wygląda. Oczywiście w Gruzji dzięki temu, że, że gość, tak jak się mówi, gość w, w dom, Bóg w dom i jakby oczywiście um, goście mają prawo czuć się bardzo komfortowo i być może nie odczuwać pewnych niedogodności życia w Gruzji, te, które się Gruzinom przydarzają, ale tak jak już mówiliśmy o tym, to nie jest książka o tym, jak, jak się Gruzinom żyje w Gruzji, tylko jak Gruzję widzą inni, w tym sensie właśnie chociażby z punktu widzenia Polaków.
Spotkałam w Polsce wiele kobiet, które przeżywały dramaty życiowe, bo nie miały poczucia tej, nazwijmy to, czy własnej wartości, czy nie miały oparcia w samych sobie. Gruzinki mają to poczucie, że w jakimś stopniu są koroną stworzenia. I jest to jednocześnie i obowiązek, i przywilej. I to, co dla mnie jako Gruzinki było zawsze ważne, to że to poczucie ustawia też pewną hierarchię wartości w życiu. Oczywiście, tak jak każdy człowiek, Gruzinka też może się pogubić, może, może mm, podjąć w życiu nie te decyzje, co trzeba, ale to poczucie, że mam w sobie coś e, z pierwiastka boskiego, czy też właśnie to bycie koroną stworzenia, daje to poczucie, że jestem w stanie tą drogę odnaleźć z powrotem, że, że mam w sobie samej oparcie. Aczkolwiek z drugiej strony oczywiście e, Gruzinki, tak jak kobiety na całym świecie, e, to jest wspólna cecha kobiet, zakochane tracą, prawda, poczucie rzeczywistości, tracą mm, gdzieś poczucie tożsamości może. I oczywiście w Gruzji też zdarzają się małżeństwa toksyczne. Tytuł Gaumardżos jest najlepszym tytułem, jaki mogli wybrać, ponieważ to dosłownie oddaje ten charakter e, ducha narodu. Bo z jednej strony jest to związane z świętowaniem, z spędzeniem czasu w gronie najbliższych przyjaciół, z ucztą, a z drugiej strony jest to słowo, które mówi zwyciężaj. To jest to, to co, to, co um, tak bliskie sercu każdemu Gruzinowi, że mamy na co dzień jedno zadanie, tak mamy zwyciężać. Czasami to są większe pola bitew, czasami to jest po prostu jakaś tam mała, mała bitwa w prywatnym życiu, ale na co dzień mamy zwyciężać i to jest to, co sobie nawzajem życzymy. To jest to życzenie, które sobie przekazujemy i, i pod tym względem wydaje mi się, że to bardzo dobrze oddaje charakter Gruzji i Gruzinów.